Drodzy widzowie, już otwarłem siedemnaste okienko i oczywiście mi przerwano przez telefon, ale już powiem wam tak, że to będzie krążownik tego głównego złego z Imperium. I tylko go musimy zacząć składać, więc jeszcze raz nagrywam składanie po prostu już bez otwierania okienka. Otwarłem już okienko, już po prostu nie wiem jak, po prostu powiedzmy, że teraz wam nagram inaczej. I zaczynamy sobie składanie od silników, może zaczniemy sobie, silnik najpierw złożymy. To jest ten, który latał główny zły w Mandalorianie, krążownik Imperium. Tylko muszę o, wcisnąć. Co na ten statek został porwany Grogu. Pamiętacie, w sezonie na ten statek przyleciał Luke Skywalker, żeby wyratować Grogu od szturmowców cienia i tak dalej. To były właśnie, właśnie te szturmowcy. Ciemni szturmowcy tak zwane. Dobra, to już jest złożone. Zróbmy tutaj teraz takie coś. Cyk. Aha, z drugiej strony muszę zrobić to samo, tak? Tylko że po prostu tak zrobię w takim razie. Jeszcze jeden serek. Serek. O, wtrzyk. Przepraszam bardzo, to się wykrzywiło. Cyk. Jest, mamy to. I teraz trzeba do poszczególne elementy. Cyk. Czekaj, czekaj, bo ja patrzę, jak to jest wsadzone. Ten deseń? Coś w ten w środku, ale tu w ten deseń, o, chyba tak.
Mm, szlak, poczekaj. Zrobię to w ten sposób. Tak to jest. Po to. Dobra, tu zrobię tak. Ciul. Mhm. Cyk. Weszło fajnie, tylko teraz. Przepraszam was bardzo. Coś mi tu uleciało. Najważniejsza rzecz mi uleciała prawie. Szlak. No nienawidzę cię, no naprawdę. Tu kliknę, o po prostu i może mi się tu przez... Teraz tak. Jak tu ma przyjść? Hello? Coś mi tu nie pykło. Jeszcze jeden element. Gdzieś. Chyba mi coś nie... A, już widzę, schował, uciekł mi ten element. Jeden to się schował pod tym. O! Jest, wszystko jest. Uciekł mi pod y, transporter. Cyk. Mostek.
Prawie zaraz. I chyba mamy go. Także mamy Mamy zbudowany krążownik imperialny. Proszę bardzo, o, tak wygląda. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Zostawcie łapkę w górę, subę z dzwoneczkiem, komentarzem miłego dnia. I słyszymy się później w, fi <clears throat> w Fifie. Za Lego wam bardzo dziękuję. Zostawcie łapkę w górę, sobie z dzwoneczkiem pod każdym z filmów. Komentarze. Do usłyszenia w Fifie za chwilę. Także trzymajcie się. Cześć i pa.